Jeśli szukasz najlepszego przewodnika dla początkujących po Crypto kropka com, to wideo jest dla Ciebie. Omówimy wszystko, od założenia konta po dokonanie pierwszej inwestycji. Jeśli interesuje Cię konkretny rozdział, przewiń do niego, korzystając ze spisu treści poniżej. Crypto kropka com cieszy się zaufaniem ponad stu milionów użytkowników na całym świecie i umożliwia handel ponad dwustu pięćdziesięcioma różnymi kryptowalutami. Jestem związany ze światem kryptowalut od dwa tysiące siedemnastego roku. Zaczynałem jako inwestor w pojedyncze kryptowaluty, a w ostatnich latach zostałem aniołem biznesu w różnych startupach, w tym w firmie kryptowalutowej Mesh. Firma oferuje rozwiązanie do przesyłania kryptowalut z jednego miejsca do drugiego bez kopiowania i wklejania adresu portfela. Podzielę się więc tym, czego nauczyłem się przez ostatnie siedem lat zaangażowania w świat kryptowalut. Słuchajcie, dziesiątki godzin zostały poświęcone, aby to był najbardziej szczegółowy poradnik Crypto kropka com w sieci. Więc jeśli to doceniacie, zostawcie lajka i zasubskrybujcie kanał. Zacznijmy od tego, jak założyć konto na Crypto kropka com. Pierwszym krokiem jest kliknięcie w link partnerski poniżej lub wejście na ryanoscribner kropka com krypto. Dzięki temu otrzymasz bonusy, o których opowiem później, więc skorzystaj z mojego linku przy rejestracji. Po kliknięciu lub wpisaniu linku zostaniesz przeniesiony do sklepu z aplikacjami, gdzie możesz zainstalować aplikację Crypto kropka com. Po zainstalowaniu aplikacji otwórz ją na telefonie. Jeśli użyjesz mojego linku, dostaniesz bonusy, ale jeśli nie, kliknij Invited Add Sign Up Code i wpisz Ryan dwa cztery, by uzyskać te ekskluzywne bonusy. Następnie kliknij niebieski przycisk Create New Account, aby rozpocząć proces rejestracji. Wpisz adres e-mail, którego chcesz użyć i kliknij Create New Account. Zaloguj się na to konto, aby zweryfikować adres e-mail. Następnie wpisz numer telefonu i kliknij Continue. Potwierdź kod wysłany na Twój telefon. Po tym musisz ustawić kod dostępu, którego będziesz używać do logowania do aplikacji. Możesz użyć tego samego kodu co do blokady ekranu telefonu. Następnie pojawi się prośba o przejście przez kroki weryfikacji tożsamości. Większość osób będzie weryfikować swoją tożsamość za pomocą prawa jazdy. Jeśli to Twój przypadek, kliknij tę opcję. To uruchomi zewnętrzną aplikację do identyfikacji, która potwierdzi Twoją tożsamość. Następnie musisz zezwolić na dostęp do aparatu, by zrobić zdjęcia dokumentu. Pierwszym krokiem jest zdjęcie przedniej strony prawa jazdy. Gdy dokument będzie w wyznaczonym obszarze, zdjęcie zostanie wykonane automatycznie. Następnie robisz zdjęcie tylnej strony prawa jazdy. Jeśli zdjęcie jest nieostre, możesz je powtórzyć. Jeśli wszystko wygląda dobrze, kliknij przycisk Prześlij zdjęcie. Następnie zostaniesz poproszony o nagranie krótkiego wideo swojej twarzy w stylu selfie, podobnie jak przy ustawianiu Face I D na iPhone'ie.
Po zakończeniu zobaczysz zielony znaczek wyboru na środku ekranu. Stąd aplikacja przeniesie Cię z powrotem do głównej aplikacji Crypto kropka com i poinformuje, że Twoje dane są weryfikowane. Zazwyczaj zatwierdzenie konta zajmuje tylko kilka minut. Po otrzymaniu potwierdzenia, że Twoje konto zostało zweryfikowane, proces otwierania konta jest zakończony. Teraz otworzę moją aplikację Crypto kropka com i pokażę Ci resztę wszystkiego na żywo. To świetny moment, aby zacząć korzystać z Crypto kropka com, bo z okazji ósmej rocznicy organizują konkursy z nagrodami. Nagrody to między innymi jeden bitcoin oraz osiemset osiem dolarów w tokenach C R O lub Cronos. Wystarczy kliknąć na kampanię ósmej rocznicy w aplikacji, wybrać Dołącz teraz i wykonać te kroki, by wziąć udział w losowaniu. Na głównym ekranie aplikacji Crypto kropka com zobaczysz opcję menu Kup, Lewaruj, Zarabiaj i N F T, więc przejdźmy teraz przez każdą z nich. Zakładka Kup to miejsce, w którym możesz inwestować w poszczególne kryptowaluty. Najpopularniejsze kryptowaluty, takie jak Bitcoin i Ethereum, będą wyświetlane w sekcji ulubionych. Jeśli będziesz przewijać dalej w dół, zobaczysz tutaj listę największych zwyżek z ostatnich dwudziestu czterech godzin, a także możesz przełączyć to na ostatnią godzinę, jeśli chcesz zobaczyć, które kryptowaluty obecnie notują największe wzrosty. Teraz małe ostrzeżenie. Powinieneś być ostrożny przy inwestowaniu w altcoiny, ponieważ mogą one być bardzo spekulacyjne. Dobrą zasadą przy inwestowaniu w altcoiny jest inwestować tylko tyle, ile jesteś gotów stracić, ponieważ są bardzo zmienne. Oprócz największych zwyżek możesz przełączyć na największe spadki, aby zobaczyć, które kryptowaluty straciły najwięcej w ciągu ostatniej lub ostatnich dwudziestu czterech godzin. I to jest doskonały przykład na to, jak bardzo zmienne mogą być te altcoiny. Tutaj największe spadki przekraczają dwadzieścia procent tylko w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Jeśli klikniesz tutaj na nową kartę, zobaczysz najnowsze kryptowaluty dodane do aplikacji Crypto kropka com, a następnie możesz także kliknąć sekcję najczęściej handlowanych, gdzie zobaczysz, które kryptowaluty są najaktywniej handlowane przez użytkowników Crypto kropka com. Jeśli będziemy przewijać dalej w dół, zobaczymy opcję jednorazowej karty, więc kliknijmy na to, a ja wyjaśnię, o co w tym chodzi. To przeniesie Cię do sekcji Crypto kropka com Pay w aplikacji, gdzie możesz zdobywać nagrody cashback, tworząc jednorazowe karty jako metodę płatności. Na przykład, jeśli użyjesz jednorazowej karty na Amazonie, możesz otrzymać jeden procent zwrotu gotówki, a w przypadku Walmartu oferują dwa procent cashbacku. Te nagrody zostaną bezpośrednio przelane na Twój portfel C R O lub Cronos, a dodatkowo możesz zdobywać nagrody, kupując karty podarunkowe, co może być świetną opcją na przykład na święta.
Teraz, jeśli wrócimy do ekranu startowego klikając X, kolejną rzeczą, którą chcę Ci pokazać, jest sekcja misji w aplikacji Crypto kropka com. Pozwala zdobywać nagrody w kryptowalutach poprzez odkrywanie różnych funkcji aplikacji. Wykonując misję w aplikacji możesz zdobyć do pięciuset dolarów w nagrodach w tokenach kryptowalutowych, ale musisz to zrobić w ciągu pierwszych dziewięćdziesięciu dni od otwarcia konta Crypto kropka com. Kolejną rzeczą, którą chcę Ci pokazać, jest sekcja Uniwersytet w aplikacji. Kliknij przycisk wstecz u góry, a potem Uniwersytet. Tutaj możesz ukończyć różne moduły edukacyjne o kryptowalutach i inwestowaniu w nie. Jeśli zaczynasz przygodę ze światem kryptowalut, świetne miejsce na naukę podstaw. Jeśli ponownie klikniemy wstecz, przejdziemy tutaj na górę i klikniemy zakładkę dźwignia, a ja wyjaśnię, o co w tym chodzi. To wyświetli różne opcje kryptowalut, którymi możesz handlować w aplikacji. Osobiście nie polecałbym korzystania z dźwigni ani spekulowania na krótkoterminowych ruchach cen kryptowalut, ale chciałem Ci to pokazać, żebyś był świadomy wszystkich funkcji aplikacji Crypto kropka com. Stąd jeśli klikniesz zakładkę Zarabiaj, tutaj możesz zdobywać nagrody poprzez staking różnych kryptowalut. Staking polega na zablokowaniu swoich tokenów na określony czas, aby wspierać całą sieć, ale wiąże się to z własnym zestawem ryzyk. Na przykład możesz uzyskać dziesięć procent nagrody, stakując swoje tokeny C R O lub Cronos na okres dwunastu miesięcy. Dla Crypto Earn obowiązują osobne warunki, z którymi musisz się zgodzić. Dodatkowo jest tam informacja, że nie będziesz mógł wypłacić kapitału ani kryptowaluty, którą zdeponujesz, przez cały ustalony okres. Na przykład jeśli zdecydujesz się stakować tokeny C R O na dwanaście miesięcy, nie odzyskasz ich, dopóki te dwanaście miesięcy nie miną, więc musisz się upewnić, że to ci odpowiada, zanim się zdecydujesz. Na dole jest również informacja, że aktywa kryptowalutowe nie są prawnym środkiem płatniczym, nie są wspierane przez żaden rząd i nie są ubezpieczone przez F D I C ani C P C, więc powinieneś być tego w pełni świadomy przed stakowaniem kryptowalut. Ze wszystkich tych powodów osobiście nie angażuję się w staking kryptowalut, ale możesz sam podjąć decyzję po dokładniejszym zapoznaniu się z tematem i zrozumieniu związanych z tym ryzyk. Ostatnia zakładka na górze to N F T, gdzie możesz śledzić ceny popularnych projektów N F T, a nawet inwestować w N F T, jeśli właśnie tym jesteś zainteresowany. Na przykład Bored Ape Yacht Club to jeden z najpopularniejszych projektów N F T. Możesz kliknąć tutaj, aby zobaczyć, jak kształtują się ceny, a także sprawdzić aktualną cenę minimalną, jeśli chciałbyś sam kupić jedno z tych N F T Bored Ape. Tutaj możesz uzyskać szczegółowe informacje o aktywności handlowej i zobaczyć, jak projekty radziły sobie na przykład w ostatnich dziewięćdziesięciu dniach lub roku. Osobiście nie angażuję się w świat N F T, ale jeśli chcesz nimi spekulować, możesz to zrobić tutaj, w sekcji N F T aplikacji Crypto kropka com, albo po prostu użyć tej funkcji do śledzenia aktywności cenowej projektów N F T. To wszystko, jeśli chodzi o górne menu.
Teraz omówimy dolne menu oraz różne dostępne tam opcje. Domyślnie ustawiona jest zakładka strona główna, ale jeśli klikniesz tutaj w zakładkę konta, zobaczysz swoje salda, portfela kryptowalutowego, portfela walutowego, jeśli masz na przykład dolary amerykańskie oraz portfela Earn, jeśli zdecydowałeś się stakować kryptowaluty. Nie mam jeszcze wpłaconych środków, ale to dlatego, że za chwilę pokażę Ci krok po kroku, jak to zrobić. Na ekranie pojawia się również informacja o metalowej karcie Crypto kropka com, więc kliknę teraz w to miejsce, co przeniesie nas do sekcji kart w aplikacji Crypto kropka com. Każda z tych kart kryptowalutowych oferuje różne korzyści, a dostęp do nich uzyskuje się w zależności od tego, ile środków w C R O posiadasz na swoim koncie Crypto kropka com. Każdy posiadacz konta Crypto kropka com może zacząć od karty Midnight Blue, która pozwala zdobywać nagrody C R O do pięciu procent zwrotu, podobnie jak w przypadku tych jednorazowych kart. Poza opłatą cztery dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów za zamówienie fizycznej karty, nie ma opłat rocznych ani miesięcznych związanych z kartami Crypto kropka com. Te karty możesz zasilić walutą fiducjarną jak dolar amerykański lub zamienić swoje kryptowaluty na dolary amerykańskie, by doładować kartę. Większość kart debetowych nie oferuje zachęt za używanie, więc karty Crypto kropka com mogą być ciekawą opcją dla osób chcących zdobywać nagrody za zakupy kartą debetową. Ostatnią zakładką w dolnym menu jest rynek. Otwiera ona listę kryptowalut, które możesz kupić lub śledzić ich ceny w aplikacji Crypto kropka com. Obecnie istnieją tysiące altcoinów, których ceny możesz tutaj śledzić, ale są też setki tokenów, które możesz faktycznie kupić w aplikacji Crypto kropka com. Na górze zakładki rynek znajdziesz informacje o ogólnej sytuacji rynku kryptowalut. Na przykład obecna kapitalizacja rynkowa, czyli całkowita wartość rynku kryptowalut, wynosi teraz dwa przecinek dwadzieścia siedem biliona, a wolumen obrotu z ostatnich dwudziestu czterech godzin to nieco poniżej pięćdziesięciu czterech miliardów. Możesz też uzyskać informacje takie jak indeks strachu i chciwości po prawej stronie, który pokazuje, czy większość osób kupuje lub sprzedaje kryptowaluty. Teraz poszukamy bitcoina, więc jeśli zmienię to menu na duża kapitalizacja, zobaczymy największe kryptowaluty według wartości rynkowej, a potem klikniemy na bitcoina. To wyświetli aktualny wykres na żywo pokazujący, co dzieje się z bitcoinem, ale jeśli chcesz zobaczyć wykres z ostatniej godziny, możesz to zmienić tutaj. Widzimy, że w ostatnim tygodniu Bitcoin spadł o sześć przecinek trzydzieści pięć procent, ale patrząc na ostatni rok wzrósł o prawie dziewięćdziesiąt procent. Jeśli przewiniemy w dół, zobaczysz sekcję dane rynkowe, która pokaże różne statystyki dotyczące Bitcoina lub kryptowaluty, którą przeglądasz.
Na przykład obecna ilość bitcoina w obiegu to około dziewiętnaście przecinek siedem jeden miliona, a maksymalna liczba bitcoinów, która kiedykolwiek będzie istnieć, to dwadzieścia jeden milionów. Tak więc większość bitcoinów, które kiedykolwiek będą istnieć, jest już dostępna do handlu, a kontrolowana podaż trafia na rynek poprzez mechanizm halvingu nagród za blok, czyli w zasadzie nagrody wypłacane górnikom za przeprowadzanie obliczeń związanych z transakcjami kryptowalutowymi. Nowe bitcoiny trafiające na rynek przez górników są zmniejszane o pięćdziesiąt procent co około cztery lata, a ostatni halving nagrody za blok był w kwietniu. Jeśli przewiniesz dalej w dół, znajdziesz sekcję O nas. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o różnych kryptowalutach w aplikacji, to dobre miejsce na to. Teraz z tego miejsca jedyną sekcją aplikacji, której jeszcze nie omówiliśmy, jest przycisk Handluj. Jeśli więc teraz klikniemy ten przycisk, otrzymamy możliwość kupna lub sprzedaży kryptowalut. Klikniemy Kup, a to wyświetli listę setek kryptowalut, które możesz kupić w aplikacji Crypto kropka com. Na potrzeby tego filmu przyjrzymy się zakupowi bitcoina, więc kliknę tutaj w górnym menu i wpiszę B T C. Następnie klikniemy tutaj na Bitcoin na samej górze, co otworzy okno zlecenia, w którym można faktycznie kupić bitcoina. Stąd masz możliwość dodania metody płatności, więc jeśli na przykład chcesz dodać kartę kredytową lub debetową, możesz to zrobić tutaj. Zazwyczaj wiąże się to z opłatą, ale często dla nowych użytkowników rezygnują z tej opłaty przez pewien początkowy okres, więc warto z tego skorzystać. Zaletą korzystania z karty kredytowej lub debetowej jest to, że możesz natychmiast kupić kryptowalutę, podczas gdy wpłata z konta bankowego trwa od jednego do pięciu dni roboczych. Jeśli chcesz połączyć konto bankowe, kliknij tutaj w portfelu U S D, zaznacz pole zgody na warunki i kliknij dalej. Mogą pojawić się dodatkowe kroki weryfikacji dla Twojego konta, więc przejdź przez nie teraz. Po wprowadzeniu tych danych otrzymasz potwierdzenie, że konto do przelewów bankowych jest gotowe do użycia i możesz kliknąć, aby kontynuować. Twój portfel w dolarach amerykańskich jest już skonfigurowany i możesz wpłacić środki z konta bankowego, po prostu je łącząc. Na potrzeby tego poradnika skorzystamy z Apple Pay, ponieważ jest już połączone. Obowiązuje tygodniowy limit siedmiuset pięćdziesięciu dolarów, ale zależnie od tego, ile chcesz, może to wystarczy. Tutaj zamienimy to na zakup za określoną kwotę w dolarach i kupimy bitcoina o wartości piętnastu dolarów. Zmieniam więc tę kwotę na piętnaście i widzimy tutaj, że będzie to zero przecinek zero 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 dwa pięć osiem pięć bitcoina. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałem Ci tutaj pokazać, to że jeśli masz już jakieś kryptowaluty na swoim koncie, możesz przejść tutaj do zakładki krypto i zamienić swoje C R O, Ethereum lub inne tokeny na bitcoina. Jeśli więc chcesz po prostu zamienić posiadaną już kryptowalutę na bitcoina, możesz to zrobić w jednej transakcji, bez konieczności najpierw sprzedawania, a potem kupowania bitcoina za dolary amerykańskie uzyskane ze sprzedaży.
Teraz wrócimy do zakładki gotówka. Zmienimy z powrotem na dolary, wpiszemy piętnaście dolarów, które chcemy kupić, a następnie klikniemy na dole Kup Bitcoin. Pojawia się informacja, że opłata za zakup kartą to zero przecinek zero procent. To najprawdopodobniej dlatego, że opłata jest początkowo zniesiona. Następnie klikamy niebieski przycisk Kontynuuj na dole i widać potwierdzenie zamówienia. Chcemy kupić niewielką ilość bitcoina za piętnaście dolarów. Nie ma żadnej opłaty, a jako metodę płatności użyjemy Apple Pay. Teraz kliknę Kup przez Apple Pay na dole, a następnie po prostu podwójnie klikniesz tutaj, aby zweryfikować transakcję. Z jakiegoś powodu Apple Pay nie działało, więc musiałem po prostu dodać moją kartę debetową jako metodę płatności, a następnie dokończyłem transakcję. Jak widać, mamy potwierdzenie, że kupiliśmy zero przecinek zero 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 dwa pięć dziewięć jeden bitcoina. Jeśli klikniemy X w prawym górnym rogu, a potem przejdziemy do zakładki konta, zobaczysz, że mamy saldo czternaście dolarów i dziewięćdziesiąt dziewięć centów, bo cena bitcoina trochę się zmieniła od zakupu. Jeśli teraz klikniemy na bitcoina widniejącego w naszym portfelu kryptowalutowym, pojawią się dla nas różne opcje. Na przykład, jeśli chciałbyś wysłać lub odebrać bitcoina do innego portfela, wystarczy kliknąć przycisk transferu w prawym górnym rogu, a następnie możesz albo dokonać wpłaty, otrzymując bitcoina na ten adres, albo przelać go, wypłacając na inny adres portfela. Jeśli więc chciałbyś otrzymać bitcoina na ten adres, wystarczy kliknąć tutaj przycisk transferu, a następnie wybrać opcję wpłaty, co spowoduje wyświetlenie adresu Twojego portfela Bitcoin. Klikasz tutaj i wybierasz sieć z rozwijanego menu, a wtedy otrzymasz adres swojego portfela Bitcoin. Możesz kliknąć na kod Q R, jeśli chcesz go zobaczyć, albo po prostu kliknąć przycisk kopiowania i przejść do innej giełdy kryptowalut lub portfela, który posiadasz, jeśli chcesz przesłać bitcoina do tego nowego portfela Bitcoin na crypto kropka com. Teraz pokażę Ci, jak sprzedać bitcoina demonstracyjnie. Musisz kliknąć sprzedaj bitcoina, a wtedy możesz sprzedać go i zamienić na inną kryptowalutę. Lub jeśli chcesz tylko sprzedać i wrócić do dolarów amerykańskich, wybierasz po lewej opcję gotówka. W tym momencie możesz przełączać się między sprzedażą według wartości bitcoina a wartości w dolarach, jeśli chcesz. Na przykład, jeśli sprzedamy całego bitcoina trzymanego tutaj, dostaniemy czternaście dolarów i sześćdziesiąt dziewięć centów. Po kliknięciu sprzedaj pojawi się potwierdzenie sprzedaży bitcoina, którego właśnie kupiliśmy. Nie ma z tym związanej żadnej opłaty, ale straciliśmy tutaj trochę pieniędzy przez zmianę ceny w tym krótkim czasie. Klikniemy więc przycisk potwierdzenia na dole i musimy wprowadzić nasz kod dostępu. I tak po prostu sprzedaliśmy bitcoina, którego właśnie kupiliśmy. Jeśli klikniemy tutaj przycisk powrotu i odświeżymy, zobaczymy, że mamy teraz niewielką ilość pieniędzy pozostałych w bitcoinie, których nie dało się sprzedać, oraz czternaście dolarów i sześćdziesiąt dziewięć centów w portfelu fiat.
Kupuje się i sprzedaje bitcoina oraz inne kryptowaluty za pomocą aplikacji Crypto kropka com. Ostatnia rzecz, którą chcę Wam pokazać, to jak ustawić alerty cenowe. Jeśli chcecie kupić lub sprzedać kryptowalutę po danej cenie i dostać powiadomienie, gdy ta cena zostanie osiągnięta. Kliknijcie przycisk wstecz w lewym górnym rogu. Potem przejdźcie do zakładki rynki. W prawym górnym rogu jest ikona dzwonka z plusem. Tutaj tworzy się alerty. Klikniemy więc tutaj przycisk utwórz alert, a następnie, krótko mówiąc, załóżmy, że chcesz ustawić alert na docelową cenę bitcoina. Klikniemy więc tutaj i załóżmy, że chcesz otrzymać powiadomienie, jeśli bitcoin osiągnie dokładnie pięćdziesiąt siedem tysięcy. Możesz wpisać tę wartość tutaj, co oznacza, że cena musiałaby spaść o dwa przecinek jeden procent, by osiągnąć ten poziom. Jeśli to chciałeś ustawić, kliknij ustaw alert i masz już ustawiony alert, który powiadomi cię, gdy cena osiągnie ten poziom, jeśli masz włączone powiadomienia. To wszystko, moi drodzy. To już koniec tego poradnika dotyczącego Crypto kropka com. Jeśli dotrwałeś do końca, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał, by być na bieżąco z moimi kolejnymi filmami. Kliknij link w opisie poniżej po bonus powitalny lub odwiedź ryanoscribner kropka com krypto, by zarejestrować się w Crypto kropka com. Możesz kliknąć poniżej, by obejrzeć mój film o bitcoinowych E T F-ach dla początkujących. Do zobaczenia tam.